Trochę zmachany jestem, bo wbiegłem po tych schodach na wał nad jeziorem. Kiedyś mówiłem, że jest tu około 100 schodów. O ile dobrze pamiętam, ostatnio jak schodziłem, to policzyłem, jest nawet chyba 105. Także wbiegłem sobie po nich, a przyjechałem tu swoją hulajnogą elektryczną z niby nowym następnym akumulatorem, bo ten poprzedni, który mi przyszedł, zareklamowałem, bo coś za krótko trzymał, 10 km ledwo i mi ta hulajnoga padała. Teraz dzisiaj przyszedł mi nowy, pierwsze ładowanie, przyjechałem nad jezioro i mam wrażenie, że albo z tymi akumulatorami jest wszystkimi coś nie tak, albo ta moja hulajnoga już jest jakaś zepsuta, za dużo prądu ciągnie czy coś, bo ledwo tutaj dojechałem, nie wiem jak wrócę, czyli wcale nie jest lepiej niż w poprzednim akumulatorze. Ale dobra, mniejsza z tym, wjechałem tutaj po to, żeby poświecić trochę tym Hikelightem HK90, ale podejrzewam, że w takiej mgle będzie widać tylko słup światła, tak jak z tej czołówki, którą teraz świecę, ona jest słaba, a już widać słup światła, no ale jednak tam te latarnie jeszcze po drugiej stronie jeziora są w miarę dobrze widoczne, także mam nadzieję, że ten słup światła nie będzie aż taki powalający. O, zobaczcie, jak pięknie woda wygląda, jaka mgła się unosi na wodzie. O kurczę, wygląda jak jakieś morze martwe. Jak całe jezioro jakby paruje. Dziwna sprawa, jeszcze takiego zjawiska nie widziałem. Jest na turbo? Nie, teraz jest dopiero na turbo. No tak jak mówiłem, nie dość, że jest mgła, to jeszcze ta para unosząca się nad wodą i wcale nie widać, jak ta latarka oświetla drugi brzeg, bo po prostu to światło się tam nie przebija. Tylko oświetla tą całą mgłę, tą parę. Jedynie tą beczkę tutaj mogę oświetlić i trochę sobie poświecić na ten nasyp kolejowy, ale nawet na nim, tam nawet 100, no może ze 100 metrów to jest raczej na pewno. Już tam ledwo to światło się przebija przez tą mgłę. Także filmik nie za bardzo udany będzie. Z akumulatora też nie jestem zadowolony, chyba zostaje mi zakup nowej hulajnogi, bo nie warto chyba jednak inwestować w tego trupa.
A na razie muszę uciekać, bo jest zimno w łapy. Także zmykam. Hej. Test trochę słaby, bo niestety pogoda lipna. Dogryweczka w garażu, bo dowiozła mnie ta hulajnoga do domu. Ledwo, ledwo na tym nowym akumulatorze. Ale jest mróz, to z doświadczenia wiem, że w mróz te akumulatory sobie gorzej radzą. No ale skoro w taką pogodę mnie dowiozła nad jezioro i z powrotem, to mam nadzieję, że na wiosnę, jak będzie cieplej, z pontonem w końcu uda mi się dotoczyć na to jezioro i z powrotem, nie używając turbo, bo teraz jadąc nad jezioro przeważnie jechałem na turbo, mając nadzieję, że ten akumulator będzie miał dwa razy lepszego powera, ale troszeczkę się zawiodłem, ale nie tak bardzo. A wracając do latarki, w latarce HK90 też mam nowe akumulatorki Molicel po 4200 mAh sztuka. Także w środę w pracy sprawdzę, czy one sobie trochę lepiej będą radzić. A póki co wykrzesałem jeszcze trochę gazu, potrząsając butlą, to sobie posiedzę w garażu, posłucham Edka 50 z kaset. No i kończę. Hejka.